Czy dotarły do Ciebie informacje o przełomowych zmianach w zasadach przyznawania renty wdowiej, które wejdą w życie od 1 września 2025 roku? Te nowe regulacje mogą znacząco wpłynąć na wysokość świadczeń dla wdów i wdowców, ale czy każdy senior będzie mógł cieszyć się wyższą wypłatą? Czy nowe przepisy przyniosą realne korzyści, czy może kryją się w nich ukryte warunki, które skomplikują życie seniorów? W tym szczegółowym materiale omówimy wszystkie kluczowe aspekty nowych zasad, abyś mógł dokładnie zrozumieć, czego się spodziewać i jak najlepiej przygotować się na nadchodzące zmiany. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, aby nie przegapić najważniejszych informacji o rentach, emeryturach i innych świadczeniach dla seniorów. Co sądzisz o nowych zasadach renty wdowiej? Czy powinny być dostępne dla wszystkich bez żadnych ograniczeń? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Czym jest renta wdowia i dlaczego jest tak istotna? Renta wdowia to świadczenie pieniężne przysługujące wdowom i wdowcom po zmarłym małżonku, który miał prawo do emerytury lub renty z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ZUS. Jest to kluczowa forma wsparcia finansowego, szczególnie w obliczu rosnących kosztów życia, takich jak ceny leków, rachunków czy podstawowych produktów. Dla wielu seniorów renta wdowia stanowi podstawowe źródło dochodu, które pozwala na godne życie w trudnych czasach. Od 1 września 2025 roku w życie wejdą nowe przepisy, które mogą zwiększyć wysokość tego świadczenia dla niektórych beneficjentów. Jednak kluczowe pytanie brzmi, kto dokładnie zyska na tych zmianach? Czy każdy senior otrzyma wyższą kwotę, czy może niektórzy pozostaną przy dotychczasowych świadczeniach? Czy nowe regulacje będą sprawiedliwe dla wszystkich grup seniorów? Przyjrzymy się szczegółom, aby rozwiać wszelkie wątpliwości i pomóc Ci zrozumieć, jak zmiany wpłyną na Twoją sytuację finansową. Zostaw like, jeśli uważasz, że takie szczegółowe omówienia są przydatne, i podziel się swoją opinią w komentarzu. Kto skorzysta na nowych zasadach renty wdowiej? Nowe regulacje wprowadzają możliwość uzyskania wyższej renty wdowiej, ale nie każdy senior automatycznie otrzyma podwyżkę. Wysokość świadczenia będzie zależała od kilku kluczowych czynników. Limity dochodowe. Osoby o niższych dochodach mają szansę na znaczące zwiększenie wsparcia, co może poprawić ich sytuację finansową, umożliwiając na przykład pokrycie kosztów leczenia czy rachunków. Z kolei seniorzy, którzy osiągają dodatkowe przychody, np. z pracy zawodowej, wynajmu nieruchomości czy innych świadczeń, mogą napotkać ograniczenia, które zmniejszą korzyści płynące z nowych przepisów. Wiek beneficjenta. Niektóre źródła wskazują, że wiek osoby ubiegającej się o rentę może odgrywać istotną rolę. Czy nowe przepisy wprowadzą minimalny wiek uprawniający do wyższego świadczenia? To wciąż kwestia budząca wątpliwości i wymagająca doprecyzowania. Staż pracy zmarłego małżonka, długość zatrudnienia oraz wysokość składek odprowadzanych przez zmarłego małżonka do ZUS będą miały bezpośredni wpływ na wysokość renty wdowiej. Im dłuższy staż pracy, tym większa szansa na wyższe świadczenie. Inne świadczenia. Jeśli pobierasz już emeryturę lub inne świadczenia, nowe regulacje mogą wpłynąć na sposób, w jaki renta wdowia będzie łączona z Twoimi dotychczasowymi dochodami.
Czy Twoim zdaniem limity dochodowe to sprawiedliwe rozwiązanie? Czy renta wdowia powinna być dostępna dla wszystkich bez takich ograniczeń? Napisz w komentarzu, co myślisz o tych zasadach. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami o systemie emerytalnym i dowiedzieć się, jak zmiany wpłyną na Twoje finanse. Jak będzie obliczana renta wdowia od 1 września 2025 roku? Nowe przepisy wprowadzają większą elastyczność w wyborze świadczenia. Seniorzy będą mogli zdecydować, czy chcą pozostać przy swojej dotychczasowej emeryturze, czy połączyć ją z częścią renty wdowiej po zmarłym małżonku. Obecnie renta rodzinna wynosi 85% emerytury zmarłego, ale od 1 września 2025 roku możliwe będzie otrzymanie określonego procentu tej kwoty, np. 50% lub więcej, jako dodatku do własnej emerytury. Takie rozwiązanie może okazać się korzystne dla wielu seniorów, szczególnie tych z niższymi dochodami. Jednak dokładne szczegóły dotyczące procentów, sposobu wyliczania oraz wpływu na inne świadczenia wciąż pozostają niejasne. W kolejnych materiałach będziemy omawiać te kwestie, aby rozwiać wszelkie wątpliwości. Co sądzisz o możliwości łączenia emerytury z rentą wdowią? Czy to dobry pomysł, który ułatwi życie seniorom? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Przykładowe scenariusze. Senior z niską emeryturą. Jeśli twoja emerytura jest niska, a zmarły małżonek miał wysokie świadczenie, nowe przepisy mogą pozwolić ci na znaczące zwiększenie dochodów poprzez dodatek z renty wdowiej. To szansa na poprawę jakości życia. Senior z wysokim dochodem. Jeśli twoje dochody przekraczają określone limity, podwyżka może być minimalna lub w ogóle cię nie dotyczyć. W takich przypadkach nowe przepisy mogą nie przynieść oczekiwanych korzyści. Senior bez własnej emerytury. W takiej sytuacji renta wdowia może stać się twoim głównym źródłem dochodu. Nowe zasady mogą zwiększyć jej wysokość, co znacząco wpłynie na twoją sytuację finansową. Zostaw like, jeśli takie przykłady pomagają ci lepiej zrozumieć nowe przepisy i subskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej praktycznych wyjaśnień. Czy ZUS automatycznie dostosuje świadczenia? Jednym z najczęściej zadawanych pytań jest to, czy Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, automatycznie przeliczy świadczenia zgodnie z nowymi przepisami, czy też konieczne będzie złożenie nowego wniosku. Jeśli już pobierasz rentę wdowią, istnieje duża szansa, że ZUS automatycznie dostosuje Twoje świadczenie do nowych zasad. Jednak w niektórych przypadkach, takich jak zmiana dochodów, sytuacji życiowej czy innych okoliczności, może być wymagane zgłoszenie lub aktualizacja danych. Warto regularnie sprawdzać swoją sytuację, aby nie przegapić szansy na wyższe świadczenie. Czy uważasz, że ZUS powinien uprościć procedury dla seniorów, aby ułatwić im dostęp do świadczeń? Podziel się swoimi doświadczeniami z załatwianiem spraw w ZUS w komentarzu. Jakie dokumenty mogą być potrzebne?
Aby skorzystać z nowych zasad renty wdowiej, możesz potrzebować następujących dokumentów. Zaświadczenie o dochodach. Potwierdzenie wysokości Twoich miesięcznych dochodów będzie kluczowe dla ustalenia, czy spełniasz limity dochodowe. Akt zgonu małżonka, jeśli nie został wcześniej dostarczony, może być wymagany do weryfikacji. Dokumenty potwierdzające staż pracy zmarłego małżonka, informacje o długości zatrudnienia i składkach ZUS będą miały wpływ na wysokość świadczenia. Inne dokumenty. W zależności od sytuacji, ZUS może wymagać dodatkowych zaświadczeń, np. innych świadczeniach pobieranych przez Ciebie. Niestety, wielu seniorów boryka się z trudnościami w załatwianiu spraw urzędowych. Dlatego ZUS powinien wprowadzić możliwość składania wniosków online oraz zapewnić wsparcie doradców, aby ułatwić seniorom dostęp do świadczeń. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać praktyczne poradniki, jak przygotować dokumenty i złożyć wniosek bez stresu. Czy nowe przepisy kryją jakieś pułapki? Choć nowe zasady renty wdowiej brzmią obiecująco, istnieje ryzyko, że nie każdy senior w pełni skorzysta na zmianach. Oto kilka potencjalnych wyzwań, na które warto zwrócić uwagę. Podatki i składki zdrowotne. Wyższa renta wdowia może oznaczać konieczność odprowadzania większych podatków dochodowych lub składek zdrowotnych, co może znacząco zmniejszyć realną wysokość podwyżki. Ograniczenia dla obecnych beneficjentów. Nie jest jasne, czy nowe przepisy obejmą tylko nowych wnioskodawców, czy również osoby już pobierające rentę wdowią. Jeśli zmiany dotyczą wszystkich, w jaki sposób ZUS przeliczy świadczenia? Opóźnienia administracyjne. W przeszłości reformy emerytalne często napotykały problemy administracyjne, co prowadziło do opóźnień w wypłatach. Czy ZUS jest przygotowany na wprowadzenie nowych zasad od 1 września 2025 roku? Czy masz obawy związane z potencjalnymi pułapkami w nowych przepisach? Napisz w komentarzu, co o tym myślisz i podziel się swoimi doświadczeniami. Dlaczego zmiany w rencie wdowiej są tak ważne? Rosnące koszty życia od cen leków, przez rachunki za mieszkanie, po podstawowe produkty spożywcze sprawiają, że każda podwyżka świadczenia jest na wagę złota. Dla wielu seniorów dodatkowe kilkaset złotych miesięcznie może oznaczać możliwość zakupu lepszych leków, opłacenia rachunków bez stresu czy poprawy jakości życia. Jednak nowe przepisy budzą obawy, że nie każdy senior skorzysta na zmianach w równym stopniu. Czy rząd i ZUS zapewnią, że nikt nie zostanie pominięty? Czy nowe regulacje będą sprawiedliwe dla wszystkich grup seniorów? Subskrybuj nasz kanał, aby dowiedzieć się, jak zmiany wpłyną na Twoje finanse i bądź na bieżąco z najnowszymi informacjami o systemie emerytalnym. Jak przygotować się na nowe przepisy? Aby nie przegapić szansy na wyższe świadczenie, warto już teraz podjąć kilka kluczowych kroków. Sprawdź swoją sytuację finansową, upewnij się, czy spełniasz warunki dochodowe i inne wymagania określone w nowych przepisach. Śledź oficjalne komunikaty ZUS. Najnowsze informacje o procedurach i wymaganiach będą publikowane na stronie ZUS oraz w mediach.
Bądź na bieżąco, aby nie przegapić ważnych terminów. Skonsultuj się z doradcą emerytalnym. Jeśli masz wątpliwości, porozmawiaj z ekspertem, który pomoże Ci ocenić, czy nowe zasady będą dla Ciebie korzystne. Przygotuj dokumenty. Zbierz wszystkie niezbędne dokumenty, takie jak zaświadczenia o dochodach, akt zgonu małżonka czy dokumenty potwierdzające staż pracy. Nie czekaj do ostatniej chwili. Kliknij w dzwonek i subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać powiadomienia o najnowszych informacjach na temat renty wdowiej i innych świadczeń. Co jeszcze warto wiedzieć? Oprócz wspomnianych kwestii istnieje kilka dodatkowych aspektów, które mogą wpłynąć na wysokość renty wdowiej. Minimalny wiek. Czy nowe przepisy wprowadzą minimalny wiek, od którego można ubiegać się o wyższe świadczenie? To wciąż niejasna kwestia, ale może mieć znaczenie, szczególnie dla młodszych wdów i wdowców. Digitalizacja procedur. W dobie cyfryzacji ZUS coraz częściej umożliwia załatwianie spraw online. Czy składanie wniosków o rentę wdowią będzie możliwe przez internet, czy seniorzy będą musieli odwiedzać placówki ZUS osobiście? Wpływ na budżet państwa. Skąd rząd pozyska środki na podwyżki rent wdowich? Czy istnieje ryzyko, że w przyszłości pojawią się cięcia w innych świadczeniach, aby sfinansować te zmiany? Masz pytania dotyczące nowych zasad? Napisz w komentarzu, a my postaramy się odpowiedzieć w kolejnych materiałach. Renta wdowia od 1 września 2025 roku będzie przyznawana na nowych zasadach, które mogą zwiększyć świadczenia dla niektórych seniorów. Kluczowe kwestie to limity dochodowe, sposób obliczania renty oraz konieczność składania wniosków w niektórych przypadkach. Nie każdy automatycznie otrzyma wyższą wypłatę, dlatego warto dokładnie przeanalizować swoją sytuację i przygotować się na zmiany już teraz. Zostaw like i subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać szczegółowe wyjaśnienia, praktyczne porady i najnowsze informacje o rencie wdowiej. Kliknij w dzwonek, aby być powiadamianym o nowych materiałach i podziel się tym artykułem z innymi seniorami, którzy mogą skorzystać na tych informacjach. Dziękujemy, że jesteś z nami.